To coś, co trzymam w swoich rękach, jest świadkiem historii, naszej historii Polski, naszej ziemi przez wieki. Było niemym świadkiem miłości, radości, narodzin pomysłów, wielkich wygranych, ale też i porażek. Jest twarda, ale zarazem krucha. I cicho dźwiga ciężar nadziei i cierpienia każdego dnia.
Pozdrawiam sochaczewskich patriotów, którzy dziś świętują odzyskanie przez Polskę niepodległości.
Wzywam wszystkich rodaków, którzy spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny, składając na jej ołtarzu największy dar – swoje życie.
Warto jest tym, z takiej inicjatywy po prostu wystartować dla upamiętnienia czy to rocznicy niepodległości.
Chwale ojczyzny!
Patrzymy w tej Eucharystii z wdzięcznością na wszystkich, którzy walczyli w jej obronie.
Cześć polskiej ziemi, cześć wolnej, niepodległej Polsce, cześć miastu Sochaczew, miastu dumnego z historii, ale budującego przyszłość w duchu wolności i wspólnoty. Cześć i chwała bohaterom!